Darowizna jest takim zdarzeniem prawnym, które rodzi obowiązek podatkowy. Natomiast trzeba sobie jasno uzmysłowić, i to już mówi wprost kodeks cywilny, że nie każda czynność prawna, która przypomina na zewnątrz darowiznę, jest tą darowizną. Jeżeli rodzice przekazują dziecku komputer, nawet drogi, to na pewno nie jest darowizna, bo to jest potrzebne dziecku do nauki czy jakichś tam w kołach zainteresowań. Często przy okazji komunii zdarza się, że rodzice kupują dziecku, czy dalsza rodzina kupuje dziecku na przykład drogi instrument, bo dziecko ma jakieś talenty muzyczne. Na pewno to nie jest darowizna. Oczywiście odróżnienie darowizny od tego wypełnienia obowiązku alimentacyjnego nie jest takie łatwe. Jeszcze trudniejsze jest odróżnienie darowizny od prezentów dawanych przez osoby z dalszego kręgu rodzinnego, albo co gorsza, przez osoby całkiem obce. Oczywiście tutaj pojawia się taka chęć ze strony fiskusa, aby tego rodzaju czynności podciągnąć pod darowizny i opodatkować. To się dzieje wówczas, kiedy te prezenty są droższej natury, prawda, więcej warte. Te prezenty o wartości nieco wyższej tylko wówczas mogą być traktowane jako darowizna, jeżeli spełniają ustawowe wymogi definicji darowizny z kodeksu cywilnego, konkretnie artykułu 888, świadczę kosztem swojego majątku, żeby tam twój majątek zwiększyć. Natomiast jeżeli ta darowizna ma charakter, używam słowa darowizna, tym razem już w cudzysłowie, ma charakter okazjonalny, czyli jest zużywalna, jest na tę potrzebę, na tę uroczystość. Mowy nie ma o żadnej darowiźnie. Takim ja słyszałem o takim bardzo nieprzyjemnym wydarzeniu, że ktoś tam usiłował opodatkować ojca chrzestnego, który sfinansował młodym ogromny pokaz ogni sztucznych. Nie ma tu mowy o żadnej darowiźnie, jest to zwykły podarek uświetniający tę uroczystość. Otóż musimy pamiętać o tym, że podarki mają charakter zwyczajowego uświetnienia tej uroczystości. One nie są po to, żeby zwiększyć majątek naszych obdarowanych. A zatem trzeba w każdym konkretnym wypadku zwracać uwagę Urzędowi Skarbowemu, gdyby, nie daj Boże, uznał, że należy nas wezwać do zeznania podatkowego, że ten sympatyczny gest związany był z tą konkretną uroczystością na tę chwilę i nie miał nic ponadto, żeby tę uroczystość uświetnić, a nie zwiększyć majątek obdarowanego.